Witam koleżanki, kolegów. Przedstawiam Wam tutaj moje wybitne gołębie, starsze gołąbki, linia deklaków, Jansenów. Tutaj mam gołąbki, rodzice DNA. Gołąbki wspaniale chodziły, może Wam pokazać całą rodzinę tutaj tych gołąbków. Zacznę może po kolei z tych gołębi Wam prezentować. To są potężne, duże gołębie. Moje te gołąbki mam dosyć duże, dlatego odstępuję. Tu mamy na przykład przepiękną parę Van Roy. <clears throat> Tu mamy samiczkę Van Roykę, klatka numer 2. Tu mamy samca Van Roya, ojciec zrobił Barcelonę. To jest klatka numer 1. To jest ten mój super samczyk, linia Barcelony, Radwan. Samiczka. Tu mamy klatka numer 3, potężnego, dużego samczyka. To jest Deklak na Jansena. Rodzice mieli tutaj DNA robione, gołąbek lotowany. Przepiękny, mocny gołąb. Te gołębie ciężko utrzymać w ręce. Jedno pióro w ogonie, no coś wspaniałego naprawdę. Polecam. To takie moje wybitne gołębie. Postanowiłem Wam dzisiaj kilka z tych gołębi z tej rodziny odstąpić. Potem mamy klatkę numer 4, czystego deklaka nakrzyżowanego na Jansena tutaj. To jest coś wspaniałego. Gołąbek z 18 roku. Mocny, silny, potężny gołąbek jest naprawdę. Ktoś jak weźmie w ręce, to coś pięknego. To jest klatka numer 4. Tutaj samczyk, oczywiście to jest samiczka, ta sama krzyżówka. Deklak na Jansena. Klatka numer 5. Potem mamy tutaj tę samą samiczka, ta sama linia. Deklak na Jansena. Coś przepięknego, potężna, duża samica. Potem mamy klatka numer 7, następna potężna, duża samica. Potem mamy klatka numer 8, następna potężna samica. To jest 21. Potem mamy tutaj czystego deklaka, klatka numer 9. Potężny. Ojciec ma DNA porobione. Te gąbki też można sobie zrobić DNA. O, to jest moja śmietanka. Potężny gołębi. Potem mamy całą linię czystych deklaków. Tu mamy deklaka, całą rodzinę. Tutaj jeden w jeden, jak byście zobaczyli. To jest ojciec tych, ojciec, syn, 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 syn i córka jest. To jest przepiękny deklak z 17 roku. Potem mamy jego syna z 18 roku. Nie bój się, nie bój się. Potężny samczyk. Boję się, no ciężko mi jest go podać. Potem mamy następnego syna z 19 roku.
A, ojciec tym się bije. Potem mamy, to jest klatka, momencik, że nie pomylił. Ojciec jest z 10 roku, 17 rok. Syn z 11 roku, deklak. Potem mamy klatka numer 12, następny syn z 19 roku. Pokaż się malutki, pokaż się. Chodź, nie ma jedzonka. Potem następny syn jest z 13, klatka numer 13, 19 roku. Lotowane to są gołębie mocne, silne. Potem mamy samiczkę z 19, klatka numer 14. I tu mamy klatka numer 15. Mamy, cholera, tylko nie pamiętam, czy to samczyk mój, czy samiczka, ale chyba samczyk, też deklak. To są czyste deklaki, tutaj te niebieskie. Wam pokazałem jeden w jeden, to jest jedna i ta sama rodzina. Coś wspaniałego. To zobaczcie, jak tutaj cała rodzina. No nie bój, nie bój, nie bój, nie bój, nie bój. Wystraszony troszeczkę jest syn, ojciec. Także myślę, że ktoś jak tą elitę moją już kupi, tutaj to już gołąbki lotowane, sprawdzone, no to nic więcej. Takie gołębie bym życzył każdemu hodowcy. Mając takie gołębie, można budować całą śmietankę. Oczywiście nie są aż najtańsze te gołąbki, to są gołąbki droższe, ale takie gołębie chciałbym, żeby każdy hodowca miał. A jak dwóch braci się bije. Nie bić się, nie bić się. Przepiękne gołębie. Mój telefon 503 528 502, Robert Henkel, Polska. Pokaż się. No. Co mój malutki.